Siemanko!
Siemanko, dzisiaj chcę wam pokazać, widzowie, jak no, mieć telefon za barierą mapy.
Zapomniałeś, że ty nie masz żadnych widzów.
Dlaczego ranisz mapę? Dlaczego? A, dobra. No, chodzi o to, żeby po prostu za barierą mapy mieć telefon. Tak, a więc tak, budujecie sobie ściany.
Ja to odkryłem.
Tak, on to odkrył dokładnie. Budujecie sobie ściany do góry, do bariery mapy.
Mama! Leciałem
Tu budujecie sobie podłogi, budujecie sobie schody. Bierzecie mecha z urządzeń, stawiacie go.
A ja.
I teraz musicie zrobić tak, wyskoczyć za barierę i wsiąść wtedy do mecha.
Co jest? Spadam. Ale sobie zrobił ziomek, się prawie glitcha zrobiłem.
Uwaga. Siup i siup. Powinno działać. Teraz jak będę spadał w dół tym mechem, to będę miał rozpoczynanie gry.
Mesow!
Co? <laughs> I zobaczcie. I teraz zobaczcie, wylecę za barierę i będę miał normalnie telefon.
Wiem.
O, proszę bardzo, jestem za barierą i mam telefon. Ale to co, Igor, pokażę ci ciekawostkę z wpadaniem pod mapę? Uwaga. Przelatujecie teraz też przez wszystkie ściany i takie rzeczy i zobaczcie, co się stanie, jeśli spadniecie na dół. W ogóle spadam jakoś wolniej. Zobaczcie, co się stanie. Zginąłem. <laughs> No.
No to jak ty to robiłeś?
I takim sposobem już zginąłem i już nie mam tego glitcha, zobaczcie. O, proszę bardzo. No ale mówię, wyskakujecie za barierę i wsiadacie do mecha.
Jak ty wchodziłeś do tego?
Tylko że ja teraz też nie mogę tego już zrobić. Co?
No, jeszcze się da.
Dobra. Dobra, to tyle z tego poradnika, ni? Dobra. To mam nadzieję, że będzie u was działać i że wam się jakby przyda. Albo po prostu przetestujecie i będzie wam działało.
Dlaczego przyjdę?
No, zostawcie suba i łapeczkę, jak się wam spodobało, jak nie, to nie.
Chciałem zniszczyć komuś mapę pewnie.
Dobra, bo zobaczcie w ogóle, jak się teleportuje. To pa pa!